No, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie tutaj z serii rowerowej. Dzisiaj znajdujemy się w województwie opolskim, jestem w Opolu. No i dzisiaj przede mną trasa, którą tak naprawdę miałem okazję już przejechać w zeszłym roku, no bo byliśmy tutaj razem z Zuzką. Po tytule filmu dobrze wiecie, że główną atrakcją dnia dzisiejszego jest Jezioro Turawskie, które znajduje się trochę na północ właśnie od Opola. No ale tak, ten zeszłoroczny wyjazd, wyjazd nie był filmowy, także filmu z tamtego, z tamtej wycieczki nie było. No a wiecie, no miejsce mi się na tyle spodobało, że doszedłem do wniosku, że jak najbardziej będę chciał tutaj wrócić. No właśnie po to, żeby nagrać film i żeby móc wam pokazać to miejsce, no bo wydaje mi się, że jest to naprawdę fajne, fajna lokalizacja na jakiś taki wypad rowerowy dla, dla każdego tak naprawdę. No bo co prawda ja dzisiaj robię dłuższą trasę z tego względu, że przyjechałem do Opola pociągiem, no i teraz z Opola jeszcze muszę pod jezioro dojechać. No ale gdybyście przyjechali tutaj samochodem i robili tą trasę tak jak my z Zuzką w zeszłym roku, czyli zostawiamy samochód pod jeziorem, no i objeżdżamy go, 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 to jezioro tylko dookoła, no to tam dystans to jest jakieś niecałe trzydzieści kilometrów, także myślę, że każdy sobie spokojnie da radę. Trasa też jest w miarę po płaskim, tam nie ma żadnych jakichś trudnych fragmentów. No ja dzisiaj do przejechania mam sześćdziesiąt kilometrów, także jest trochę więcej. No jak na, jak na mnie to też jest to <laughs> mały dystans, no ale wiecie, będzie to jakieś urozmaicenie. Ja też sobie tą trasę trochę zmieniłem. Znaczy, no, zmiana jest na takiej zasadzie, że objeżdżam to jezioro po prostu w przeciwnym kierunku niż jechaliśmy w zeszłym roku. Także może taka mała zmiana, ale coś innego będzie się działo. Pogoda jest fajna, jest jakieś dwadzieścia dwa stopnie, nie, nie świeci słońce, są chmury, także jest przyjemnie. No wydaje mi się, że jest idealnie na rower. Dzisiaj też nie ma padać, także powinno być jak najbardziej ok.
No i moi drodzy, na jakimś trzynastym kilometrze w końcu wjeżdża się w, w jakiś taki leśny teren. Yy, ogólnie no, jakieś dziesięć kilometrów, no musicie się, musicie się przemęczyć, yy, jeżeli chodzi o miasto. No tak jak wam mówiłem, ja wystartowałem z dworca P K P, yy, no i potem jedzie się jakimiś tam ścieżkami rowerowymi, czasem się wjeżdża na, na drogę, ale to jest wszystko w miarę fajnie przejezdne. No i po dziesięciu kilometrach już jest, jesteście raczej na takich obrzeżach, no i tam już jest ten ruch zdecydowanie mniejszy, a na trzynastym kilometrze, tak jak teraz tu widzicie, o, jesteśmy w lesie. No jeżeli chodzi o trasę, no to oczywiście wam wrzucę link w opisie tego filmu, także możecie sobie zobaczyć, jak ja dzisiaj jadę. No i też oczywiście dodam link do tej trasy, kiedy my jechaliśmy razem z Zuzką. No tam nie ma wielkiej filozofii, no bo objeżdżacie jezioro dookoła, ale przynajmniej możecie sobie też zobaczyć, skąd startowaliśmy, no bo tam znajduje się całkiem spory, darmowy i co ważne, zalesiony parking. Także jak zostawicie tam samochód nawet w lecie, no to... A mi zaparowały. W lecie, no to nawet to auto jakoś bardzo wam się nie nagrzeje. No nic, jedziemy dalej. Zobaczymy, bo w sumie nawet nie pamiętam, na którym kilometrze dojadę do tego jeziora Turawskiego, ale pogoda fajna, także śmigamy dalej. No i moi drodzy, na osiemnastym kilometrze w końcu dojeżdżam do jeziora. Co prawda na razie wam nie mogę go pokazać, no bo teraz ten fragment będzie prowadził nieco dalej od tej linii brzegowej. W ogóle jak mnie pamięć nie myli, to wydaje mi się, że tutaj jest droga, gdzie dojeżdża się do tego parkingu, gdzie byliśmy w zeszłym roku i tam zostawialiśmy samochód. No i tak, no i my wtedy jechaliśmy w tamtą stronę rowerami, a ja dzisiaj jadę w przeciwnym e, kierunku. No ale tak, jak wam mówiłem, na razie wam jeziora nie pokażę, no bo ono jest, jeszcze jest tam schowane w głąb lasu, ale jak tylko dojadę, no to jak najbardziej wam je pokażę. No i co, jeszcze musiałem wam powiedzieć, że ten fragment, odkąd się wjechało w las, tak jak się przedtem widzieliśmy, czyli na tym trzynastym kilometrze, aż do teraz naprawdę fajna trasa. Ta przez las też taka fajna, ubita, bez jakichś tam dziur, wertepów, wielkich kamieni i tak dalej. Także jechało się mega przyjemnie. Potem pojawiła się jakaś wioska też z jakimś nowisieńkim, nowisieńkim asfaltem. No i potem znowu kawałek tutaj, kawałek tutaj taką leśną drogą. No i teraz już jestem przy jeziorze. Także niecałe dwadzieścia kilometrów z dworca P K P, żeby się dostać tutaj na tą trasę dookoła jeziora. Ja jechałem to godzinę piętnaście, także spokojna trasa. No a teraz zaczynam tą główną atrakcję dnia dzisiejszego, czyli pętla dookoła jeziora Turawskiego.
Ja wiem, że już tutaj byłem i, i dobrze wiem, jak ta trasa wygląda, no ale no jak tutaj się nie zachwycać takim klimatem. Cisza, spokój, zero ludzi, przyroda. No wiadomo, że jakbyście przyjechali tutaj w weekend i, i w dodatku jeszcze w jakiejś takiej późniejszej porze, no to jednak tutaj będzie sporo rowerzystów. Ale no jeżeli macie taką opcję, tak jak ja, żeby przyjechać sobie tutaj w, w tygodniu z rana, no to myślę, że doświadczycie tego samego, co ja. Teraz, jak dobrze pamiętam, no to będę jechać spory kawałek przez las, no i pomału będę się zbliżać właśnie do Jeziora Turawskiego. Będę jechać bardzo blisko tej linii brzegowej, także w końcu wam będę mógł go, będę mógł wam to jezioro pokazać, no bo gdzieś tam mi migało na początku, ale w sumie nie było jak się tam dostać, także nawet nic nie nagrywałem, ale wierzcie mi, że już niebawem je zobaczycie. A wierzcie mi, że warto czekać, bo jest tam naprawdę fajny klimacik. No nic, zbieram się i jadę dalej, bo właśnie to jeszcze jest ważna sprawa, a mianowicie no teraz jak się wkręciłem to w to jeżdżenie pociągiem, no to wiecie, za każdym razem dojeżdżałem do jakiegoś tam miejsca, no i potem wracałem rowerem do Krakowa, także jakoś czasowo mnie to wszystko tam nie interesowało. Tak dzisiaj no muszę wyrobić się na szesnastą trzydzieści na pociąg powrotny do Krakowa. Gdzieś tam zakładałem sobie taki duży zapas czasowy, także myślę, że spokojnie zdążę. No ale nie wiem, no gdybym jechał tylko i wyłącznie bez żadnego zatrzymywania się, nagrywania, robienia zdjęć i tak dalej, no to mniej więcej wiem, jak to czasowo u mnie wygląda. Tak dzisiaj, przez to, że nagrywam film, no to zupełnie nie mam pojęcia, jak mi ta trasa przeleci, w jakim czasie to przejadę. Także wolałem sobie taki spory zapas czasowy yy, założyć. No a na przyszłość już będę mniej więcej wiedział, jak i ile tam czasu potrzebuję na dany tam dystans, zakładając, że robię jakiś film z tego wyjazdu. No, jedziemy dalej.
No i moi drodzy, główna atrakcja dnia dzisiejszego, czyli Jezioro Turawskie przede mną. Tutaj zrobię sobie krótki postój. E, ogólnie przy jeziorze już jechałem jakiś kawałek wcześniej, tam jest też taka plaża niewielka, no ale w sumie powiem wam, że jak na poniedziałek i no wiem, że jest trzynasta, także no już, no i wakacje, to też pewnie robi swoje, no to już było tam dosyć sporo osób, także no nie chciałem się tam zatrzymywać. Podjechałem sobie tutaj kawałek dalej, no tutaj nie ma nikogo, no ale tutaj nie ma takich warunków do plażowania, ale za to widoczek przepiękny jest, także ja sobie odpoczywam, a was zostawiam właśnie z tym przepięknym widokiem, który jest właśnie przede mną, czyli oczywiście Jezioro e, Turawskie.
No i ja już opuszczam ten rejon Jeziora Turawskiego, teraz zmierzam w kierunku Opola, jadę oczywiście inną trasą, także uda się zobaczyć coś innego, ciekawego. No a jeżeli chodzi o ten fragment dookoła jeziora, no to jak sami widzieliście, no trasa przyjemna, prosta, myślę, że każdy sobie poradzi. No i jeżeli nie macie siły ani ochoty na taki dystans, jak ja dzisiaj robię, albo po prostu przyjeżdżacie tutaj z samochodem, no to myślę, że bez problemu każdy sobie tą pętlę zaliczy, no i jakoś fajnie spędzi czas. Słońce już grzeje konkretnie, no ale mi zostało jakieś dwadzieścia kilometrów, także całkiem spoko. No i moi drodzy, będziemy kończyć tą naszą dzisiejszą wyprawę. Przed chwilą jak patrzyłem, to do dworca zostało mi jakieś raptem pięć kilometrów, także nic już tutaj nie będzie się działo po drodze. No trasa naprawdę mega fajna i teraz jak sobie tak myślę, to jeżeli tylko macie czas i chęci, to gorąco wam polecam właśnie taką opcję jak ja dzisiaj jechałem, bo no jeżeli zrobicie tylko tą pętlę dookoła e, jeziora, to może będziecie czuć jakiś tam delikatny niedosyt, tak mi się przynajmniej wydaje. E, a, a tutaj przy tych sześćdziesięciu kilometrach no na pewno się nie zmęczycie jakoś bardzo, no bo trasa jest prosta, praktycznie cały czas po płaskim, nie ma jakichś ciężkich podjazdów, zjazdów, nawierzchnia też jest naprawdę rewelacyjna, z jakimiś tam tylko drobnymi wyjątkami coś gorszego się trafiło, a tak to jechało się naprawdę bardzo fajnie i przyjemnie. Także jak tylko macie czas, no to tak jak wam mówię, zróbcie sobie tą dłuższą trasę, bo na pewno nie będziecie zawiedzeni.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca. My widzimy się już niebawem i tym razem wam nie powiem, że nie wiadomo gdzie, bo dobrze wiem, gdzie się spotkamy, a mianowicie na już ostatnim, jeżeli chodzi o ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, o ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jeżeli chodzi o e, Koronę Gór Polski, no bo wiadomo, długo wyczekiwany wyjazd w Tatry, no i oczywiście wyjście na Rysy, także śledźcie mnie tutaj uważnie, no bo film już niebawem. A jeżeli chodzi o jakieś wyjazdy rowerowe, no to też na pewno potem coś się ukaże. Trzymajcie się, pa!